Dzisiaj zapraszam Was na poradnik, jak podkręcić pamięć RAM D D R cztery. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Na moim kanale jest wprawdzie film, jak podkręcić pamięć RAM, ale chciałem zrobić taką odświeżoną wersję i poruszyć kilka ważnych aspektów, które nie były ujęte w tamtym filmie. Zacznijmy może od tego, jaki jest w ogóle standard pamięci D D R cztery. Jest to taktowanie dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce i napięcie jeden przecinek dwa wolta. Wszystko ponad to to tak zwany overclocking. Oczywiście wszyscy praktycznie producenci oferują w swojej ofercie pamięci z tak zwanym profilem X M P, czyli Extreme Memory Profile. Oznacza to, że podbijają one, oni, e, taktowanie na modułach, na kościach pamięci. E, podbijają również zazwyczaj napięcie. Jest to wszystko przetestowane, jest to stabilne, co nie oznacza, że u Was w Waszym komputerze będzie to działało. I taki przykład. Dajmy na to, kupujecie pamięci z taktowaniem cztery tysiące megaherców, opóźnieniami C L osiemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście, z napięciem jeden trzydzieści pięć czy też jeden przecinek cztery wolta. No i liczy, liczycie na to, że, mm, po włożeniu ich do Waszego komputera, e, będą one z takimi parametrami działały. Nie do końca, nie zawsze będzie to możliwe, bo wiele zależy od procesora, dokładnie kontrolera, jaki jest w tym procesorze, e, jak i Waszej płyty głównej. Także weźcie to pod uwagę. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak podkręcić pamięć na dwa sposoby. Przed chwilą wspomniany profil X M P, jak i również O C manualne, czyli ręczne. Załóżmy, że kupujecie moduły taktowane standardowym zegarem dwa tysiące sto trzydzieści trzy megaherce, czy też powiedzmy, e, moduły z profilem X M P, ale taktowane dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców i chcielibyście podbić ich, mm, taktowanie, aby zyskać na wydajności. Pamiętajcie jednak, że podkręcanie pamięci jest to loteria i nie każde moduły będą podatne na O C to raz, a dwa, że nawet dwa identyczne komplety pamięci tego samego producenta nie będą się kręciły w ten sam sposób, także warto o tym pamiętać. Zaczniemy od profilu X M P na płytach z chipsetem Intela. Zanim zaczniemy, pamiętajcie, że w przypadku Intela podkręcanie pamięci na płytach z chipsetem B i H możliwe jest tylko i wyłącznie do wartości dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Na płytach Asusa profil X M P ukryty jest akurat w zakładce A I Overclock, ale u innych producentów będzie on widoczny jako osobna zakładka. Po wybraniu profilu X M P płyta samoczynnie ustawi taktowanie pamięci, jak i odpowiednie timingi, czyli opóźnienia. Niestety tylko te podstawowe. A ważnym parametrem jest tutaj także T R F C mające wpływ na główne opóźnienia. Z automatu ustawione jest ono zbyt wysoko i na przykład przy taktowaniu pamięci zegarem trzy tysiące sześćset megaherców może wynosić nawet sześćset dwadzieścia cykli. I w przypadku O C pamięci na trzy tysiące dwieście czy też trzy tysiące sześćset megaherców proponuję tą wartość zmienić na trzysta siedemdziesiąt cztery. Gdyby okazało się to niestabilne, to podnosicie tą wartość na około czterysta dwadzieścia. W większości przypadków nie powinno to spowodować problemu. I jeszcze jedna wartość, mianowicie Command Rate. To, co Was interesuje, to ustawienia jeden i dwa, natomiast nie zawsze na Intelu jeden będzie osiągalne i stabilne.
Po włączeniu profilu X M P z automatu ustawiane jest także napięcie dla pamięci RAM. Na platformach Intela jednak powinniśmy zainteresować się jeszcze dwoma napięciami. Jest to V C C I O i V C C S A, inaczej System Agent Voltage. Te zazwyczaj na większości płyt ustawiane są zbyt wysoko, nawet na okolice jeden przecinek cztery wolta, co widać na załączonym obrazku. Jest to zdecydowanie za dużo i maks, jakiego proponuję nie przekraczać, to jeden przecinek trzydzieści pięć wolta. Przy taktowaniu pamięci trzy tysiące sześćset megaherców w większości przypadków powinno wystarczyć jeden przecinek dwadzieścia trzy, a przy taktowaniu trzy tysiące dwieście nawet okolice jeden dwanaście, jeden piętnaście. Z tym musicie poeksperymentować, a zakres, jaki proponuję, to od jeden dwanaście do jeden trzy wolta. Tyle jeżeli chodzi o profil X M P, teraz przejdziemy do ręcznego podkręcania pamięci. Tutaj zamiast profilu X M P wybieramy opcję Manual, a następnie przechodzimy do zakładki D RAM Frequency i wybieramy pożądaną wartość. Pamiętajcie jednak, żeby pamięci kręcić stopniowo i jak na przykład macie RAM taktowany dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, to spróbujcie go na początek ustawić na zegary trzy tysiące, jako już nie każde pamięci podatne będą na wysokie O C. Teraz przechodzicie do zakładki z opóźnieniami i ręcznie je ustawiacie. W tym przypadku również nie ma złotego środka. Przy taktowaniu trzy tysiące megaherców możecie spróbować C L czternaście, przy trzy dwieście C L piętnaście, przy trzy sześćset C L szesnaście, a przy cztery tysiące C L osiemnaście. Gdyby te wartości okazały się niestabilne, podbijacie je o jedno oczko i próbujecie dalej. Pamiętajcie, że opóźnienia pierwszorzędowe, czyli C L, T R C D i T R P nie muszą być ustawione tak samo. Czyli C L możecie ustawić na powiedzmy szesnaście, a kolejne dwa na osiemnaście. Opóźnienia tras proponuję Wam ustawiać w przedziale od trzydziestu dwóch do czterdziestu, w zależności oczywiście od taktowania pamięci RAM. Tak samo jak w przypadku profilu X M P proponuję Wam zmienić wartość T R F C, choć za to możecie zabrać się później po ustabilizowaniu pracy pamięci na opóźnieniach pierwszorzędnych. Podczas ręcznego podkręcania pamięci należy samemu zmienić napięcie. Zakres, jaki proponuję, to od jeden przecinek trzy do jeden przecinek czterdzieści pięć wolta. Oczywiście im mniej, tym lepiej. Tutaj również musicie sami poeksperymentować i nie ma reguły, każdy moduł kręci się inaczej. I przypomnę jeszcze o napięciach V C C I O i V C C S A. Nie przekraczajcie jeden przecinek trzydzieści pięć wolta, w większości przypadków jeden przecinek dwadzieścia pięć powinno spokojnie wystarczyć. Przejdźmy teraz na podstawkę A M cztery. Tutaj procedura jest bardzo podobna. W przypadku profilu X M P postępujemy dokładnie tak samo jak na Intelu, z tym, że na płytach Asusa profil ten nosi nazwę D O C P. Zarówno taktowanie opóźnienia, jak i napięcie dla pamięci zostanie ustawione z automatu. Nie przejmujcie się, jak w BIOS wartość napięcia nie ulegnie zmianie, na niektórych płytach tak się może zdarzyć, ale będzie ono poprawnie ustawione po zapisaniu zmian i zalogowaniu do Windowsa. Na płytach A M D nie mamy napięć V C C I O i V C C S A, jest natomiast V-Core S O C.
Używając profilu X M P nie ma sensu ruszać tego napięcia i zostawcie je na auto. Natomiast w przypadku ręcznego podkręcania pamięci może to pomóc w ustabilizowaniu pracy RAM, choć nie zawsze. Gdybyście chcieli tę wartość zmieniać, to nie przekraczajcie jeden przecinek dwa wolta. Jeszcze kilka słów na temat opóźnień. O ile te pierwszorzędne ustawiamy tak samo jak w przypadku Intela, o tyle wartość T R F C płyty A M D zazwyczaj ustawiają na poprawne wartości i nie musicie się nimi przejmować. Podobnie w przypadku Command Rate płyty na podstawkach A M D ustawiają tą wartość z automatu na jeden T. Ważne, żeby na podstawkach A M cztery po podniesieniu taktowania RAM powyżej trzy tysiące sześćset megaherców sprawdzić dzielnik dla Infinity Fabric. Jeżeli nie będzie to jeden do jeden w stosunku do taktowania pamięci RAM, to znacznie stracicie na wydajności. Łatwo to sprawdzić w programie C P U Z w zakładce Memory. Jak taktowanie pamięci jest takie samo jak Northbridge Frequency, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Gdyby było inaczej, wtedy w BIOS przechodzicie do zakładki D D R and Fabric Frequency, następnie Infinity Fabric Frequency and Divider i z listy wybieracie wartość, na jaką ustawiliście taktowanie pamięci RAM. Czyli ustawiając na przykład taktowanie pamięci RAM na trzy tysiące osiemset megaherców, Infinity Fabric ustawione musi być na tysiąc dziewięćset. Pamiętajcie jednak, że nie zawsze będzie to możliwe przy taktowaniu RAM powyżej trzy tysiące sześćset megaherców. Nie uzyskacie dzielnika jeden do jeden. Wtedy lepiej obniżyć taktowanie pamięci RAM, bo i tak uzyskacie lepszą wydajność. Rzecz jasna, po podkręceniu pamięci należy sprawdzić, czy komputer jest stabilny. W tym celu możecie użyć programu A I D A sześćdziesiąt cztery. W zakładce Narzędzia macie test stabilności, tam zaznaczacie opcję Stress System Memory i Stress Cache. Lub też innym programem, jakim jest Prime dziewięćdziesiąt pięć, tam ustawiacie test Large F F T lub też Blend. Dobrze jest również użyć jakiegoś benchmarka, jak Cinebench czy też Blender, no i sprawdzić w kilku waszych ulubionych grach. Jak widzieliście, podkręcanie pamięci wcale nie jest trudne, e, aczkolwiek jest to proces czasochłonny i z pewnością zajmie Wam sporo czasu, zanim znajdziecie stabilne zegary, a do tego dobierzecie odpowiednio opóźnienia, jak i również napięcia. I też na siłę nie idźcie w wysokie taktowanie pamięci kosztem opóźnień. Moim zdaniem takim sweet spotem są pamięci z zegarem trzy tysiące dwieście megaherców i opóźnieniami C L czternaście. Oczywiście nie każde moduły będą w stanie takie wartości osiągnąć, lub też trzy tysiące sześćset megaherców z opóźnieniami C L szesnaście, ewentualnie siedemnaście. Pamiętajcie także, jeżeli kupujecie powiedzmy te pamięci z profilem X M P, dajmy na to trzy tysiące sześćset megaherców, mają one opóźnienia C L osiemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście, to możecie spróbować zejść z tych opóźnień na niższe wartości. Wtedy również trzeba będzie tutaj zająć się napięciami dla samych pamięci, jak również napięciami V C C I O i V C C S A w przypadku Intela, o których mówiłem Wam wcześniej. Z tymi napięciami również nie przeginajcie, bo jeżeli ustawicie zbyt wysokie wartości, powyżej jeden przecinek trzydzieści pięć wolta, możecie uszkodzić kontroler w procesorze i narobić sobie bigosu. Na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.